Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Pracy wiele, ale robotników mało. Słowa Jezusa ciągle aktualne. Zwłaszcza dziś, gdy coraz boleśniej zaczynamy odczuwać brak kapłanów. Tyle byłoby do zrobienia, ale nie ma komu. Trzeba Boga prosić, ciągle prosić, by tych żniwiarzy pól pańskich było tyle, ile trzeba. Piękne to powołanie, pracować dla doprowadzenia do nieba jak największej ludzkiej rzeszy. Przy takiej wadze sprawy inne wydają się być błahe. A może warto też spojrzeć na sprawę powołań nieco inaczej i zapytać, w czym ja mógłbym pomóc? No bo przywykliśmy uważać, że prowadzenie ludzi do Chrystusa to sprawa kapłanów, zakonnic i katechetów. A gdyby każdy z nas prowadził choć dwóch, trzech, razem zrobilibyśmy przecież znacznie więcej.
Ten materiał wideo powstał dzięki zaangażowaniu wielu osób. Obejrzałeś go za darmo, bo troszczymy się o promowanie wartościowych treści. Jeśli Ci się podobał i chciałbyś zobaczyć kolejne, wesprzyj nas. Fundacja Gość Niedzielny.